No, siemaneczko, z tej strony Meksykanin 11, a to już czwarty odcinek z Minecrafta? Tak, czwarty. No i dzisiaj nie wiem, co będziemy robić. No. Zobaczymy, co będziemy robić. W poprzednim odcinku był raid, pamiętam. A dzisiaj może sobie zrobimy jakieś mieszkanko. I spytajcie, skąd mam tak dużo chleba. Miałem przecenę, przecież jest... Aha, już nie jestem bohaterem wioski. No, fajnie. Nie jestem już. Ale ten. Ale jeszcze miałem przecenę, to sobie kupiłem, zanim odcinek zacznę, chleb. No jest fajnie i dzisiaj idziemy do tej trzeciej wioski, bo była tam. Tam jest jedna. Tu jest jedna. A tam jest trzecia. Więc idziemy do tej trzeciej wioski. Więc chodźmy. Tu, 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 tu. I mamy to łóżko? Nie mamy tego łóżka. Super. I mamy dwa siodła? Gdzie jest to drugie? A! Przecież u kowala zostało. Jaki ja głupi jestem. Przecież to u kowala zostało. Zabiję tą świnkę. Pyk. No hito. Dobra, poceluję sobie do kurczaka. Pyk. No hita, jak zdanie wziąłem. Dobra, a ile mam strzał? Dwie. Super, super, super. Dobra. Chodźmy tutaj do tego, no, do kowala. Po te rzeczy. Tutaj mamy ten sztandar. O, to siodełko. To biorę. To 10 strzał. Aha, skąd? Przecież, dobra, mamy 3 żelazne kilofy XD. Będę 3 lata tutaj brał. No i kilka rzeczy musimy zostawić. To biorę. To biorę. Skrzynię też biorę. No a te rzeczy mogę zostawić. A i łóżko biorę. Dzisiaj jestem w ogóle taką nie pandą zwykłą, ale jestem pandą Naruto. Patrzcie. Jak mam to, to jestem pandą Naruto. Nie? <laughs> XD. Dobra. Chodźmy do tej trzeciej wiochy trzeciej. O kurde. Rybsony. Dobra, chodźmy, chodźmy. Tup, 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 tup. Będę tak tupać całymi dniami. No chleb. Dlaczego ten chleb mi się kończy?
Żryj ten chleb. Dobra. Dobra, dobra. Tu jest nasza ta wieża, w której przeszliśmy przygodę. Super. A jeszcze chciałem znaleźć tego golema. Właśnie. Przypomniało mi się, że przecież... A tu są te sztandary. No właśnie. Chciałem jeszcze znaleźć tego golema, ale on zapewne nie żyje. No bo pamiętacie, przecież tu był golem z nami, ale on gdzieś poszedł, co? I go nie ma. I tu właśnie, jak w poprzednich odcinkach tutaj patrzyliśmy, to tu był ten, tu była wioska. Mamy trzy wioski obok siebie, to jest taki lol. Na pewno zamieszkamy gdzieś tu niedaleko, bo takie trzy wioseczki to się przydadzą. O, właśnie tu. To jest jeden dom? Nie, myślałam, że to jest jeden dom, to jest duża wioska. Dobra. Ta wioska może być, może najlepsza będzie? Nie wiem. Nie wiem, może być najlepsza, ale raczej nie będzie. Nawet chyba kowala nie ma. No fajna. Dużo jest. Ale tam u góry są rzeczy. Co tam jest farma? Tak, jak tam villager wchodzi? Nie pytam. O, tam duże drzewo jest takie. Shift. Godzio mrodzio, okej. Dobra. Gdzie jest jakiś... O, a w ogóle sobie konia oswoimy. Aha, nie mam zboża, super. Dobra, a tu jest zboże, dobra. Zboże, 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 daj mi zboża. Tu, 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 tu. Widzę, że tu jakieś zwierzątka uciekły. Wiecie, po czym poznaję? Że tu jest <laughs> ta jakby no. Dobra, dajmy sobie to naprzód. To też. Dobra, a jeszcze w tym odcinku właśnie pokażę, jak oswoić konia. Z naładowaną... Co? Jak ją wziąłem, to... Przecież ona była naładowana, jak ją wziąłem, to przestała być naładowana. Co jest? Dobra, chodźmy. Gdzie jest swój... Dziecko, gdzie jest twój tata? Nie wiem, ale ten jest ładny.
Czekaj, ja muszę mieć boosta. Nie widziałeś tego, świnko. Jej! Well done! Dobra. Wychodzimy, konik. Aha. Zapomniałem. Oj, świnie uciekają. No ile to się bije? 3 lata? Wow! Ale zarąbiście! Mamy konika. Nazwiemy go Koko. To jest nasz konik Koko. Możemy potem jeszcze drugiego, bo przecież ja mam 2 siodełka. Więc no, dobra. A gdzie jest tata tego małego źrebaczka? Bo on tu nawet go widziałem. Nie, ale nie wiem, gdzie jest. Dobra, mamy konia Koko i no, i idziemy może zacząć budować domek. Koń Koko, koń Koko, koń Koko to koń, który nazywa się Koko, to koń Koko, a koń Koko nie umie przejeżdżać przez liście. No. <laughs> Każdy koń umie przejeżdżać przez liście. No nie! Przecież przez ten las przejechać się nie da. Pójść się da, ale przejechać nie. Przejechać to już nie. XD, ja po drzewach chodzę. Jadę. Proszę, jadę po drzewach. Dobra, po drzewach! Woohoo! Tutaj. Gdzie dać na razie swojego konika Koko? Nie wiem w sumie. Dobra. Przeskoczył. Dobra, idziemy. Tu zamieszkamy, nie? XD. Taki pomysł, żeby tu zamieszkać. Nie, żartuję, przecież tu nie zamieszkamy. Ale możemy tu na przykład konia Koko dać. Nie, musimy. Chodźmy do tej wioski. Ciu! I stawia koniku. Piu! Patrz, jak to przeskoczy. Piu! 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 O kurde, to był dół. Piu!
On może dwa bloki przeskoczyć. Zium! Co? Ty, co? Ty golem tu wrócił? To jest dziwne, okej. Dobra. Ten odcinek myślę, że będzie jednym z nudniejszych tak naprawdę, bo będę głównie... No kurde, konia mi atakuje! To zły pan był, koniku. Mam jakąś sieksę? Mam sieksę. Dobrze, że mam sieksę, bo by był bardzo źle, jakbym nie miał sieksy. Bardzo źle. Dobra. Shift? Tak, shift. Dobra. Dobra. Pójdziesz spać. A ten debil niech się pamięta. Dobra. Dobra, pójdźmy spać, a rano zaczniemy budowę domku. No ty zawsze tu śpisz, geniuszu. I se gdzie indziej. Dobra, śpimy, śpimy, śpimy. Dobra. Już rano wstajemy. Dobra, tutaj mamy naszego golemcia. Spider! Nie wiem, po co go zabiję, przecież by mnie nie atakował. Dobra, robimy gdzieś tutaj ten pośrodku domek, bo tu jest, wszędzie tu jest bosko, bo tu są trzy wioski, wieża i super. Po konia Koko pójdziemy, ale to w nas może nie, potem pójdziemy po konia Koko, a teraz pozbieramy sobie drewno. Ja myślę chyba, że białe drewno. W sumie nawet ładne jest to białe drewno. Ja bym w sumie wziął to białe na budowlę domku. Wezmę trochę białego. No, pozbieram białe drzewo, a w ogóle... Aha, czekaj. Dobra. Oglądajcie do końca zawsze moje odcinki z recenzji, bo nie wiem, kiedy będzie następna recenzja. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Jeszcze raz powtarzam, nie wiem, kiedy będzie następna recenzja, ale już niedługo. Mam nadzieję. Dobra, tu, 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 tu.
Może jeszcze coś wymyślę na kanał, może jakieś inne gry będą. Myślę też nad Robloxem. Ale z Robloxem to może będzie z moim kolegą jakimś. Będzie Roblox. Dobra. Weźmy tutaj jeszcze białe drzewo. Mam 25. No, spoko. To jest dużo. Tu, pyk, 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 pyk. Dobra. A tu jest ten jego... Nie, to nie jest jego ojciec. Inny jest. Ten jego ojciec jest inny. Dobra. Tu, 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 tu. Dobra. Mamy 38, czyli no dużo będzie, ale jeszcze uzbieramy tak do 50. No to będziemy mieli 200 drewna. No to nawet dużo. Albo staku uzbierajmy. Stack, stack, stack. Czyli będę miał 4 staki. W ogóle mi się to jedzenie marnuje, dziwne. Ja się też w ogóle wczoraj dziwiłem, że ten rajd był taki mały, bo zazwyczaj to jest jeszcze 3 są takie na jeden poziom są te byki, a my mieliśmy tylko jednego byka. Nie? To było dziwne. A ten golem chyba tam łaził w ogóle, jak był ten rajd i w ogóle nic nie robił, nie? Był jakiś zaleniwy na robieniu czegokolwiek. Dobra, tu, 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 pyk, pyk, pyk. I jeszcze 1, 2, 3, 4. Dobra. O! No siema, mordo. Co mogę u ciebie kupić? Wiadro z rozmyką. Wezmę to. I masz jeszcze mięsko do tego. Wiem to tylko dlatego, no może będę robił akwarium. To no. Tylko ja nie mam miejsca, potrzebuję skrzynki, poczekaj. Muszę jeszcze wykopać drewna trochę. Co on robi? A, pod drzewem jest, no to rozumiem, nie? No spoczko. Dobra. Ja się już z wami żegnam tak naprawdę. Ja się już z wami żegnam. Widzimy się w następnych odcinkach. Do zobaczenia, no i pa pa!